Witamy Was, chłopaki, w przedszkolu. Dzisiaj mamy wyjątkowy dzień. Jaki dzień mamy? Postaci z bajki. Tak, słuchajcie, baśnie i bajki w rozwoju dzieci są bardzo ważne, dlatego ten dzień jest dla nas wyjątkowy. Dzisiaj nasze dzieci miały możliwość przebrać się za jakąś postać z bajki lub, lub ubrać się z jakimś bajkowym motywem. Poprzynosiły również swoje ulubione pluszaczki z bajek. Możecie pokazać chłopakom, co przynieśliście dzisiaj? Super! Bardzo dużo mamy fajnych rzeczy.
Ja nie mam nic.
Przez cały dzień dzisiaj rozmawialiśmy o bajkach. Były bajkowe quizy, były kolorowanki. Co robiliśmy dzisiaj? Słuchajcie, co dzisiaj robiliśmy, Haniu?
Kolorowaliśmy.
Kolorowaliśmy. Tu chłopcy mogą nagrać nasze piękne grupowe prace. Wszystkie dzieci się bardzo napracowały, robiły swoje ulubione bajki, tak? I zapraszamy Was jeszcze do drugiej grupy. W drugiej grupie dzieciaczki akurat pracują przy stoliczkach.
Dzisiaj w szkole rozgrywamy, w szkole w Suchożebrach rozgrywamy fazę grupową regionalnego turnieju w piłkę siatkowy, w piłkę siatkową dziewcząt. Do zawodów zgłosiło się sześć drużyn. My wystawiliśmy w tym roku dwa składy dziewczyn. Dzisiaj gra teoretycznie ten skład numer jeden. Jesteśmy po pierwszym meczu ze Skórcem. Udało nam się wygrać dwa zero. Następny mecz czeka nas z Korczewem, ale to za jakieś dwie trzy godziny. No liczymy na to, że nam dobrze pójdzie. Dziewczyny trenują od trzeciej podstawówki. E, mamy dziewczyny z klasy siódmej, jedną dziewczynkę z klasy, z klasy ósmej i jedną dziewczynkę z klasy sportowej z piątej. Turnie, do turnieju zgłosiło się w ogóle dwanaście, dwanaście drużyn. Dzisiaj gra sześć w Suchożebrach, jutro gra drugie sześć w Skórcu. Tam e, również będziemy reprezentowali naszą szkołę. Także liczymy na dobry występ i na wyjście z grupy póki co.
Baczność. Szkoła do hymnu. Baczność. Poczty sztandarowe, sztandary szkoły wyprowadzić.
Dzień dobry Państwu! Dziś w programie Pod Polską Strzechą porozmawiamy sobie o tym, czym właściwie dla nas jest ojczyzna. Zaprosiłam wielu ciekawych gości, którzy odpowiedzą nam na to pytanie. Pierwszym z nich jest wybitny wokalista, znany nie tylko w naszym kraju, ale także w całej Europie. Występ- występował na wielu prestiżowych konkursach. Ma na swoim koncie liczne nagrody, które otworzyły mu drogę do kariery. Mowa o Eryku Wachu, ale najpierw Eryk zaśpiewa specjalnie dla nas przygotowany utwór Biały Krzyż. Zapraszamy!
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc, niespokojne dni odmierzał czas. Dziś pozostał ognisty dym dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szliby walczyć o swój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl przed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
ósmego listopada to Dzień Zdrowego Śniadania. Z tej okazji uczniowie klasy pierwszej przygotowali dzisiaj zdrową przekąskę, szaszłyki owocowe i sałatki owocowe. Efekty ich pracy za chwilę będzie można obejrzeć na ławkach. A ile porcji owoców, warzyw należy w ciągu dnia spożyć? Iga. Pięć, tak? A słuchajcie, czy od razu kilogram? Raz, drugi raz, trzeci raz, czyli pięć kilogramów?
Nie.
A ile? Jak myślicie?
Ala. Kilogram, tak? Czyli razem kilogram?
Jeden.
Czyli yy, pierwsza porcja jeden kilogram, tak pięć kilogramów?
Kilogram, drugi. Tak. Jeden.
A to nie za dużo? Dacie radę tyle zjeść?
Ale to tylko jeden.
Kilogram mandarynek?
Jeden.
No, to pięć porcji, słuchajcie. To nie muszą być ogromne porcje, malutkie porcje, które dostarczą Wam energii, tak?
No właśnie mi chodzi o małe. Właśnie mi chodziło o te małe.
No właśnie, w sumie nie musi być kilograma, tak?
Tylko inaczej mówię.
Słuchajcie, a czy owoce można zastąpić sokiem?
Nie.
A w soku takim świeżo też są witaminy, oczywiście.
Droga koleżanko i kolego miły, jeśli idziesz drogą, to widoczny bądź. Przypnij do plecaka znaczek odblaskowy, niech cię widzą wszyscy, co w pojazdach mkną. Znaczki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas w tym mroku. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, co po szosie mkną. Znaki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas w tym mroku. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, co po szosie mkną.
Pomachajcie.